Dzisiaj pracujemy z Maciejem. No będziesz w tym.
Cześć.
Będziesz e, nagrywany. Rubi zawsze wita klientów.
Dzień dobry. Cześć.
Jego pamiętam, że przyjeżdża zawsze i je.
Drugi mniejszy motyw bym zaczął tak, że pod kolanem trzy kropki, linia łódka i, i w dół yy, i może być taka pozioma i kropka na końcu.
No. No będę rysował to. Jak boli tatuowanie po tylu latach?
Yy, to zależy, jak mocno dociskasz igłę. <laughs>
Pracując z ludźmi tyle czasu, poznajemy ich i ja się jaram tym, że jestem jakby w całej jego wędrówce, tak? Kiedy przyszedł do studia i tak naprawdę motywy się kompletnie różniły od tego. Widać tą całą ewolucję jakby świadomości, świadomości, bo na początku były motywy takie bardziej po prostu ogólne, a potem kiedy zaczął się wbijać, tak, w, ten, ta, w to tatuowanie, bardziej angażować, to widzę, jak te motywy zaczęły być dobierane pod niego. Ale już pracujemy bardzo długo ze sobą.
Ja myślę, że kilkanaście lat, nie? To na pewno.
Jak było?
Yy, jak zwykle magicznie. <laughs> Na koniec jest zawsze trochę trudniej, ale żelki pomogły wytrwać. Przeciwbólowe, polecam. <laughs>
To jest mega miłe, jak po tylu latach ludzie wracają i chcą, abyś ty dalej realizował ich projekty, więc no to jest miłe. Z moimi psami zapraszam was na seminarium ósmego czerwca. Na razie skupię się na tym pierwszym. To jest typowo dla ludzi początkujących, co nie wiedzą nic kompletnie. Będę starał się to wytłumaczyć tak, żeby każdy zrozumiał i nie ziewał tak jak na załączonym obrazku. Będzie dla sześciu osób, To będzie trwało jeden dzień, więc te osoby, które są zainteresowane tym ósmego czerwca, czyli osoby kompletnie zielone, tak? To zapraszam do zapisów e, przez stronę Sławomir Myśków Tattoo na Facebooku i tam wszystko się dowiecie i tak dalej.